Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dawno mnie tu nie było, jesteśmy zdziwieni jeszcze, czy już nie, bo wydaje mi się, że już nie. Przychodzę dzisiaj do Was z moim TBR-em na wiosnę. Nie oszukuję się nawet, że będę miała tutaj, wiecie, TBR-y miesięczne, bo wiadomo, że one nie wypalą, wiadomo, że nic z nich nie wyjdzie, dlatego stwierdziłam, że będziemy sobie robić TBR-y na daną porę roku. I właśnie ten mój wiosenny TBR będzie się składał z 5 książek i z jednej serii, która będzie dla mnie rereadem i już ją zaczęłam, więc zaraz Wam o niej powiem, ale też postaram się Wam polecić chociaż kilka książek, które wydaje mi się, że na tą porę roku mogą się Wam dobrze sprawdzić i mam nadzieję, że jeszcze ich nie czytaliście, a jeżeli czytaliście, to dawajcie znać w komentarzach później, czy zgadzacie się ze mną, że to będą książki idealne właśnie na wiosnę. I nie gadajmy już więcej, biorę łyka kawy i lecimy z moim TBR-em. Jak mówiłam o serii, którą chcę przeczytać, to mam tutaj na myśli Mroczniejszy odcień magii, czyli Mroczniejszy odcień magii, <laughs> gdzie jestem już, jak widać, w połowie. Zgromadzenie cieni i Wyczarowanie światła. To są książki, które ja czytałam, żeby Was nie skłamać, kiedy one wychodziły.
Zgromadzenie cieni jest z... Jeżeli lubimy te, no, informacje o tym, ale śmiesznie ogólnie. Z 2016 roku była wydana ta książka w Stanach chyba, nie? No, w 2017 w Polsce.
Więc w tamtym czasie czytałam te książki i bardzo mi się podobały. I jestem ciekawa, czy po tylu latach one dalej będą dla mnie takie dobre i takie ciepłe uczucia będę do nich żywić. A chciałam sobie zrobić reread, bo spoiler do letniego TBR-u, znajdą się tam Kruche nici mocy, która jest takim małym klockiem, bym powiedziała, ta książka. I to są właśnie, w niej się dzieją wydarzenia po wydarzeniach z tej serii. I chciałam się przekonać, czy ja w ogóle cokolwiek jeszcze pamiętam. No i chciałam sobie przypomnieć to, czego nie pamiętam, a jest tego dużo. Póki co, mówię, jestem w połowie pierwszej części i bawię się świetnie. Dalej niezmiennie uwielbiam tą serię i jest to, patrząc teraz wstecz jakby z Victorii Schwab ogólnie książek, moja ulubiona seria. No i Vicious do tego jako taka, ja to traktuję jako książkę, wiecie, osobną, bez Vengeful, bo jakoś tak nie jestem przekonana do Vengeful, to to są dwie moje ulubione dzieła od V. Schwab. I jakoś, jak kiedyś bym Wam powiedziała, że jest to moja ulubiona autorka, tak teraz mam wrażenie, że troszeczkę się rozmijam z jej książkami, niestety. I no ale cóż, cieszę się, że ta książka, ta seria póki co nie straciła w moich oczach i mam nadzieję, że tak już będzie dalej i że te kruche nici mocy naprawdę będą gdzieś tam też wysoko na mojej liście. Lecąc dalej, mam tutaj książkę, która przyszła do mnie dosłownie chyba w zeszłym tygodniu, jak ją zamówiłam, bo już nie mogłam się po prostu od niej odgonić. Chodziła za mną od bardzo długiego czasu, bo widziałam ją na amerykańskim booktubie praktycznie u każdego, kogo obserwuję i większość z tych osób miała bardzo dobrą opinię na temat tej książki i mówię tutaj o książce Ministerstwo Czasu.
Nie będę Wam tutaj mówić za dużo o tych książkach, no bo też nie wiem i chcę do nich tak właśnie podejść, ale to, co jest tutaj napisane z tyłu, totalnie mnie kupiło. I czyli jest tutaj, <laughs> mamy tutaj napisane: wyobraź sobie, że trafiasz do grona wybranych i dostajesz drugie życie w innej epoce. Witamy w Ministerstwie Czasu. I to jest coś. Ja nie potrzebowałam nic więcej. Dosłownie, nawet nie przeczytałam dalej opisu, bo kompletnie mnie nie interesuje. Po samym tym jakby strzępku informacji stwierdziłam, że to może być książka, która mi się bardzo spodoba, więc mam nadzieję, że tak będzie. Słyszałam same fantastyczne opinie, a z jakiegoś powodu na polskim, ogólnie BookTubie, Bookstagramie jest na ten temat bardzo cicho, więc mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać. To nie jest gruba książka, ona ma stron około 420, więc mam nadzieję, że niedługo uda mi się po nią sięgnąć, ale tak jak się już patrzyłam, o, ona ma krzywe brzegi, czy mi się zdaje? Nie, ma krzywe brzegi. To te rozdziały są dosyć długie. Wiemy, jak ja lubię długie rozdziały, więc tak. Ale mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać już niedługo. Jeżeli widzicie zmieniające się światło, to sorka, ale jest dzisiaj bardzo słoneczny dzień i to słońce tak pojawia się i znika, więc mam nadzieję, że nie będzie to za bardzo nam przeszkadzało. I lecimy z kolejną książką, czyli z drugą częścią serii, którą zaczęłam 2 lata temu? W zeszłym roku? Nie wiem, przez cały zeszły rok właśnie mówiłam, że ta książka będzie przeczytana i nigdy nie została przeczytana, więc mamy ją teraz tutaj na TBR-ze i mówię tutaj o losach Terlingu Eriki Johansen, czyli książki, której pierwszą część, mówię, czytałam już dawno i bardzo mi się ona podobała i ta seria stoi na moich półkach od lat. I ja co roku mówiłam, <laughs> że sobie ją przeczytam i z jakiegoś powodu nigdy tego nie zrobiłam, a ona naprawdę była dobra. Ta pierwsza część była naprawdę cudowna. Śledzimy losy tutaj dziewczyny, która jest córką królowej właśnie Terlingu i która jest przez nią ukryta przez wiele lat, żeby jej wuj jej nie zabił po prostu i nie pozbył się jej przedwcześnie, przed tym, jak będzie mogła ona objąć tron. No i tutaj ją właśnie podążamy za jej losami, kiedy już jej matka niestety umiera, no i ona musi wrócić do Terlingu i zasiąść na tronie. I zobaczymy, jak ona sobie z całą tą sytuacją poradzi, jak sobie poradzi z działaniami ościennego kraju, który jest potężniejszy od nich, jeżeli chodzi o taką siłę militarną i bardzo mocno im zagraża. Nie chcę mówić nic tutaj więcej, ale ja jestem naprawdę ciekawa, jak się potoczą losy Terlingu, więc bardzo liczę na to, <laughs> że naprawdę uda mi się priorytetyzować tą książkę. Priorytetyzować? Ta książka będzie moim priorytetem na wiosnę, więc mam nadzieję, że się to uda i naprawdę ona stoi od lat, od lat, od lat, więc liczę na to, że uda mi się ją skończyć i że będę mogła sięgnąć po trzecią część. Dalej mam książkę taką bardziej młodzieżowo-dziecięcą, mam wrażenie. Nie wiem znowu za bardzo, o czym ona jest, ale swego czasu słyszałam o niej bardzo dobre opinie i jest tutaj Willa, dziewczyna z lasu, która opowiada o dziewczynce z lasu, którą gdzieś tam przygarnęły wilki i niedźwiedzie i chyba przez nich została wychowana i jakby to Tyle, co ja wiem na temat tej książki. No, historia willi leśnej dziewczynki, którą pokochały wilki, niedźwiedzie i las. I jakby nic więcej mi nie trzeba, chętnie się dowiem, co tutaj się dzieje, bo bardzo była polecana ta książka i mam ochotę na coś takiego lżejszego, właśnie też młodzieżowego i liczę na to, że uda mi się sięgnąć po tą książkę. Ja ją zamówiłam od dziewczyny na Instagramie, nie pamiętam teraz od kogo, napiszę tutaj na dole. Ona kiedyś robiła taką pseudo-wyprzedaż, gdzie po prostu oddawała swoje książki tak naprawdę tylko i wyłącznie za koszt wysyłki i tak nabyłam właśnie tą książkę i też kolejną, którą też mam tutaj na TBR-ze, czyli Mary Jane. To jest książka, która jest porównywana do Daisy Jones and the Six i tutaj 16-letnią, 14-letnią Mary, która śpiewa w kościelnym chórze i w pewnym momencie swojego życia zostaje nianią gdzieś tam i wpada w takie towarzystwo bardziej rock'n'rollowe i wiecie jakby jak wyglądają takie klimaty i zaczyna dojrzewać do tego, co chce robić w życiu i właśnie gdzieś tam zmierza się z tymi marzeniami podobno. Więc nie wiem za bardzo nic więcej o tej książce i chyba nie chcę wiedzieć. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo słyszałam też dobre opinie na temat jej, ale też znowu nie było ich jakoś tak nie wiadomo jak dużo, więc zobaczymy, czy też mi się spodoba, bo Daisy Jones and the Six bardzo lubiłam. Co prawda ja jej słuchałam w audiobooku po angielsku jeszcze, zanim ona była w ogóle gdzieś tam na ustach <laughs> polskich booktuberów, bookstagramerów i wydawców. I bardzo mi się podobała. Nie wiem, czy teraz bym do niej wróciła, ale myślę, że to jest właśnie fajny powrót do Daisy Jones. Nie wracając do Daisy Jones. I ostatnia książka, prawie, bo tutaj będzie też do Was prośba. Na moim wiosennym TBR-ze to jest kontynuacja książki Foul Lady Fortune, Foul Lady's Fortune, coś takiego, czyli Foul Hearts, Heartsman, Huntsman, Jesus, Heart, Foul Heart Huntsman. Nikczemny myśliwy. Tak, to jest książka, która znowu za mną chodzi od bardzo dawna. Ja czytałam pierwszą część 2 lata temu w maju bodajże i bardzo się z nią polubiłam, mimo że nie miałam jakichś takich wielkich oczekiwań w stosunku do niej. I jak tylko kupiłam tą książkę zaraz po premierze, tak ona czekała, aż ją przeczytam i jakoś no, nie zeszło mi się do tej pory, więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić właśnie na wiosnę. Mam parę miesięcy, więc spoko. Nie będę mówić tutaj właśnie o fabule, jedyne co Wam powiem, że mamy tutaj szpiegów w Szanghaju, którzy próbują uniknąć japońskiej inwazji. Dodatkowo jeszcze bardzo dużo rzeczy się tutaj dzieje wokół, więc ja byłam zajarana bardzo mocno tą pierwszą częścią i liczę na to, że druga będzie równie dobra. Jest przegruba, przegruba jest, 604 strony ma ten klocek, ale liczę na to, że to będą 604 strony pełne wspaniałości. Jeżeli chodzi o to, jaką książkę jeszcze chciałabym przeczytać, to tutaj jest właśnie prośba do Was, bo mam też ochotę na jakiś dobry romans. Myślałam, żeby przeczytać książki Abby Jimenez, ale ona ma 3 książki, które są bardzo polecane i nie wiem, którą wybrać jako pierwszą, więc możecie mi albo polecić jedną z jej książek, Albo polećcie mi po prostu jakiś fajny romans, przy którym będę się dobrze bawić, który nie będzie jakiś taki super spicy, bo takich nie lubię, ale który będzie, wiecie, taki słodki, jak będzie gdzieś tam motyw podróżniczy, to będzie super, więc tak, możecie mi polecać w komentarzach, bo ja mam jakąś taką fazę, że chcę przeczytać jakiś dobry romans ostatnio i jakoś nic mi się nie rzuciło w tym momencie w oczy. I przechodzimy sobie do poleceń książek dla Was. Jak już jesteśmy przy romansach, to zacznę Wam od polecenia romansu, który ja czytałam całkiem niedawno. I jest to książka Nowy Projekt Maggie. Mamy tutaj historię właśnie Maggie, która na YouTubie prowadzi taki program z remontem domów, gdzie skupuje ona po prostu dom, remontuje go i odsprzedaje dalej i tak to się wszystko kręci, że po prostu za te pieniądze kupuje nowy dom, sprzedaje, remontuje, bla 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 bla. I tak trafia do pewnego miasteczka, w którym właśnie kupuje całkiem spory dom owiany pewną legendą i znany właśnie w tej mieścinie, która też ma swoją legendę dotyczącą poszukiwania złota, rabunku złota, coś takiego. I ogólnie bardzo przyjemnie się przy tym bawiłam. W tym miasteczku jest mnóstwo ludzi, którzy się zajmują właśnie około remontowymi rzeczami. Jest tam architekt krajobrazu, z którym Maggie właśnie zaczyna tworzyć pewnego rodzaju relacje. I mimo tego, że było całkiem dużo romansu w tym romansie, a mniej tego całego remontowania domów i tego jakby około otoczki tego wszystkiego, na co bardzo liczyłam, to bawiłam się bardzo dobrze przy tej książce i wydaje mi się, że ona na wiosnę jest bardzo fajna, bo pokazuje tutaj w dużej mierze jakieś nowe początki, nowe podejście do życia, wychodzenie troszeczkę ze swojej strefy komfortu, bo tam mamy kilku bohaterów, którzy z tej strefy komfortu muszą wyjść i bardzo przyjemnie się to czytało. Nie jest to książka zdecydowanie, która, wiecie, zmieni cokolwiek w waszym życiu. Tak samo jak sięgnąć sobie po książkę, którą znowu wszędzie widziałam, słyszałam bardzo dobre opinie, a nie miałam o niej jakichś takich oczekiwań co do niej, nie miałam jakichś zbyt wielkich, a się okazało, że bardzo się z nią polubiłam, czyli książka Tajny Klub Nietypowych Czarownic, gdzie nasza główna bohaterka jest młodą czarownicą w świecie, gdzie czarownice nie mogą się za bardzo spotykać w większym gronie, bo może to spowodować różnego rodzaju wypadki. I zostaje jej zaproponowane to, żeby w pewnym domu, który jest ukryty troszeczkę przed światem, zajmowała się trójką dziewczynek, które są nowymi czarownicami i które muszą się nauczyć korzystać z magii. No i ona właśnie tego ma ich nauczyć, ale różnie może to być. Mamy tutaj delikatny wątek romantyczny, ale jest on naprawdę tak subtelny, że nic można nie zauważyć i możecie na to spokojnie przymknąć oko. Ja połknęłam tą książkę bardzo szybko, nie mogłam się doczekać, aż będę do niej wracać. Bardzo przyjemnie się czytało ją. Te dziewczynki są cudowne. Ich poczucie humoru, ich taka zgryźliwość w niektórych przypadkach była fantastyczna. Ja uwielbiam takich bohaterów, szczególnie jeżeli są to dzieci i wiecie, nie podchodzą one do każdego tak, że są takie miłe, cudowne, Takie, wiecie, kochane i w ogóle i super, tylko potrafią gdzieś tam komuś odgryźć albo troszeczkę może nadepnąć na odcisk, ale dalej nie w taki sposób, że wiecie, to są wredne bachory. <laughs> I myślę, że dla Was też będzie super, bo znowu nowe początki, nowe początki właśnie tej dziewczyny, nowe początki tych młodych czarownic, ale też nowe początki troszeczkę całego Stowarzyszenia Czarownic tutaj mamy i myślę, że fajna to będzie taka delikatnie fantastyczna pozycja, która ma tam jakieś zalążki, wiecie, ponadnaturalne. I myślę, że po prostu spędzicie z nią miło czas i będziecie mogli troszeczkę odpocząć od takiego codziennego życia. I to jest chyba jakby takie clue książek, które ja czytam, że po prostu chcę uciec od takiego codziennego funkcjonowania. Jeszcze jeden romans będziemy tutaj mieli, bo nie mogę się powstrzymać. Ale teraz chciałabym Wam polecić serię, którą polecam od chyba początku tego kanału. <laughs> Mam takie wrażenie. A za dużo osób jej nie czytało, całej tej serii. Mam tutaj 5 części i są to komedie kryminalne. Komedie kryminalne o wiedźmach, czyli Wiedźmy na gigancie, Wiedźmy na wakacjach, Wiedźmy w opałach, Wiedźmy na tropie i Wiedźmy i wizyta starszej pani. Są to książki Małgorzaty J. Kursy, które opowiadają o dziewczynach, które pracują w portalu internetowym polecającym książki, ale one mają bardzo dużo do gadania, jeżeli chodzi o świat wydawniczy i jeżeli, wiecie, na przykład one nie polecają jakiegoś autora, no to on będzie mniej poczytny niż autor, którego polecają. Więc mają bardzo dużo do powiedzenia, a oprócz tego dodatkowo są autorkami po prostu książek jako one same. No i pewnego razu po prostu gdzieś tam kręci się pewna zbrodnia w ich okolicy i one muszą spróbować ją rozwiązać. I są to przezabawne historie. Ja się świetnie przy nich bawiłam, są króciutkie. Mają jakiś taki fakt, że tutaj jest ten motyw wydawniczy, motyw książkowy i wszystko się kręci wokół autorów, autorek i tak dalej. To sprawia, że jakoś tak, no nie wiem, te książki jakoś bardziej do mnie trafiają i są jedynymi komediami kryminalnymi, które ja posiadam na swoich regałach i których nie planuję się pozbyć, <laughs> ale mi się język plącze. Jesus. Więc tak. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć, bo mówię Wam o tych książkach praktycznie od zawsze i chciałabym, żebyście je przeczytali. Dajcie im szansę. Są chyba na Legimi, kiedyś były na Legimi jako audiobook. Podejrzewam, że na innych platformach też je znajdziecie, no bo to są raczej takie książki, które łatwo dostać na Legimi. Dostaniecie je też na Vinted za naprawdę śmieszne pieniądze, bo ja tak też swoje zakupiłam. I myślę, że warto po nie sięgnąć, bo są one czymś innym, jeżeli chodzi o komedie kryminalne. Sam fakt, że wiecie, nie są <laughs> pisane przez Alka Rogozińskiego, który w Polsce pisze większość komedii kryminalnych. Tak, myślę, że możecie sobie spokojnie sięgnąć po nie dla dobrej rozrywki i dla czegoś takiego innego, co sprawi, że będziecie mieli uśmiech na swojej twarzy przez większość czasu. I ostatnią książką, którą Wam będę polecać tutaj na wiosnę, jest ta książka.
Jeżeli oglądacie mój kanał i widzieliście ten filmik, to wiecie, co to jest za książka. Wow! I mówię tutaj oczywiście o Funny Story od Emily Henry, czyli o romansie, który dotyczy głównej bohaterki Daphne, mieszkającej w małym miasteczku, do którego przyjechała razem ze swoim chłopakiem. Rozstaje się z tym chłopakiem i z biegiem przypadków zaczyna mieszkać z byłym chłopakiem przyjaciółki swojego chłopaka, z którym oni tworzą związek. <laughs> Czy to ma sens? W sensie inaczej. Jej chłopak miał przyjaciółkę, która miała chłopaka. Oboje się rozstali ze swoimi partnerami i związali się nawzajem. Kumacie? Kumacie chyba, nie? I właśnie z biegiem tych przypadków Daphne właśnie ląduje w jednym mieszkaniu z Milesem, który jest właśnie byłym chłopakiem nowej dziewczyny jej starego chłopaka. Jestem idealna w tłumaczenie po prostu zawiłości romansowych. To ja, czytacz romansów. Ale tak, przezabawna historia, która faktycznie daje bohaterom możliwość, żeby się poznać, możliwość, żeby gdzieś tam nawiązać jakąś relację, a nie są oni wrzuceni i się kochają od początku i wiecie, wszystko jest super, motylki w brzuchu i wszystko fantastic. No ale faktycznie oni tutaj mają możliwość gdzieś tam porozmawiać ze sobą, poznać się lepiej, odkrywać jakieś takie nowe rzeczy na swój temat i na temat swojego miasteczka, z którego Daphne chce uciec jak najszybciej, czyli jak najszybciej po maratonie czytelniczym, który organizuje ona w bibliotece, w której pracuje. I no ja super się bawiłam, no co ja mogę powiedzieć. Jest to książka Emily Henry, druga, która mi się podobała zaraz po Book Loversach i stwierdzam, że ona jest nawet lepsza w moich oczach niż tamta książka, przy której już bawiłam się świetnie, ale no ta jakoś przebija ją na głowę. Czytałam ją w reading vlogu z nadmorza z zeszłego roku, więc jak będziecie chcieli, to Wam tutaj podlinkuję też ten reading vlog, żebyście mogli sobie obejrzeć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój TBR i o moje polecenia książek. Wybaczcie, że trochę był taki dziwnie jakby nieogarnięty ten filmik, ale jakoś tak ciężko mi się dzisiaj wypowiada i mam problem ze złożeniem zdania, nawet najprostszego. Więc tak, mam nadzieję, że zostaliście ze mną do końca. Jeżeli zostaliście, to dajcie mi ikonkę palmy. Poproszę ikonkę palmy w komentarzach i polecenia jakichś fajnych właśnie romansów na wiosnę. Jestem ciekawa Waszych propozycji, a ja tymczasem kończę, <laughs> dopijam swoją kawkę, która już mi troszeczkę wystygła, bo już mi w gardle zaschło. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!